Witaj na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię cały proces tworzenia przestrzeni w terrarium gekona lamparciego. Generalnie dla jednego dorosłego osobnika gekona lamparciego minimalne wymiary terrarium to jest 60 cm na 40 na 40. Jeżeli chcemy trzymać w terrarium grupówkę, do każdego kolejnego osobnika dokładamy dodatkowe 20 cm obwodu terrarium. Czyli przy dwóch osobnikach wymiary będą 80 na 40 na 40, przy trzech 100 na 40 na 40 i tak dalej. Oczywiście wymiary możemy zwiększać nie tylko na długości terrarium, ale także na szerokości i na wysokości, o ile dobrze zagospodarujemy przestrzeń w terrarium. I tak, ja do swojego terrarium użyłam gotowej bryły z płyty HDF o wymiarach 80 na 50 na 50 i przygotowałam to terrarium dla trzech samiczek gekona lamparciego. Nagrywałam już jeden film na temat tego, czy można gekony lamparci trzymać w grupach i w tym filmiku wyjaśniałam, że jeżeli chcesz trzymać grupówkę gekona lamparciego, tylko i wyłącznie samice. Życzę miłego oglądania i zapraszam na film.
Tworząc terrarium gekona lamparciego, nie możesz zapominać o stworzeniu od razu odpowiedniego systemu dogrzewania terrarium. I tak, ogrzewamy pół terrarium gekona, tworzymy wyspę ciepła, na której będzie od 30 do 33 stopni Celsjusza i temperatura będzie stopniowo spadać do strefy zimnej, w której będzie od 22 do 25 stopni Celsjusza. Gekony lamparcie dogrzewamy tylko i wyłącznie w dzień, w nocy temperatura spada do temperatury pokojowej. Jest wiele metod dogrzewania terrarium. Może to być lampa grzewcza, promiennik ciepła, mata grzewcza albo kabel grzewczy. To, którą z tych metod wybierzesz w swoim terrarium, zależy od tego, jakie masz terrarium, jakie masz użyte podłoże w terrarium i także od tego, jakie masz gekony. Gekony niektórych odmian nie mogą być dogrzewane lampą grzewczą. Ja mam na przykład gekona Rainwater Blazing Blizzard i to jest gekon o bardzo, bardzo jasnym ubarwieniu, który nie może być dogrzewany lampą grzewczą. W tym przypadku w grę wchodzi tylko promiennik ciepła, mata grzewcza lub kabel grzewczy. Ja w swoim terrarium użyłam promiennika ciepła. Wydaje mi się, że w tym przypadku było to najprostsze i najlepsze rozwiązanie. Dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek do końca. Jeżeli wydał Ci się interesujący, zostaw proszę łapkę w górę. Dziękuję i do zobaczenia.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire.